Jak co dzień błądzę tu, pędzę, lecę, gnam, jak co dzień śpiewam tak. Aj, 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 dotkliwie sprawdzam w snach słów znaczenia, najlepiej pięknie tak, jak się da.
Witajcie w strefie brzmienia z Sanockiego Rynku. Dzisiaj w programie Angela Gaber i Tomasz Dybała.
Sibelia, le, Sibelia, le, Sibelia, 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 le.
Pochodzę z małego miasteczka Ustrzyki Dolne. W zasadzie mieszkałam tam przez pierwsze 15 lat swojego życia, a potem wyruszyłam, no można powiedzieć, w świat.
Potrafi w taki sposób przekazać to, co oczekuje ode mnie czy od innych muzyków na scenie, że nie jest to deprymujące, nie jest to rozkaz, ale w taki sposób to przekazuje, że każdy czuje, w jaki sposób ma odbierać i w jaki sposób ma tworzyć muzykę, tak żeby ona się z tym dobrze czuła i żebyśmy się z tym dobrze czuli.
Ja skończyłam kulturę krajów karpackich tutaj w Sanoku i edukację muzyczną. W Krakowie kontynuowałam studia na tak zwanym ukrainoznawstwie. No i przez rok miałam przygodę w Krakowskiej Szkole Jazzu i Muzyki Rozrywkowej, ale przez rok. Tam zostałam już z nauczycielką wokalu w takich prywatnych relacjach. No i w Krakowie spędziłam kilka dobrych lat mojego życia, ale pociągnęły mnie po prostu podróże i wyruszyłam w drogę Indie, Nepal, gdzieś Maroko, jakieś no takie różne przygody, które stawały na mojej drodze, które los mi gdzieś tam podsyłał, z których korzystałam. Wtedy, na ten czas, to była taka chyba bardziej droga i poszukiwanie siebie i tak to traktuję, no ale rzeczywiście egzotyczne Indie, wspaniały Nepal, Himalaje, jakieś podróże autostopem przez Hiszpanię do Maroka. To naprawdę niesamowite doświadczenia. Bardzo dały mi dużo do myślenia. Pokazały mi też, jaki świat jest różnorodny, jak jest piękny, jak ludzie różnych narodowości są człowiekowi pomocni, bo po prostu człowiek spotyka człowieka. Stąd jakoś mam taką w sobie dużą otwartość do świata ludzi i różnych nacji. Bardzo mnie to intryguje. Zresztą no, muzyka świata, też doświadczyłam różnych takich spotkań muzycznych. Znalazłam się gdzieś tam w Maroko w centrum jakiegoś rodzinnego spotkania. Bodajże to był chrzest dziecka, gdzie po prostu prawie 100 bębnów obręczowych wprowadzało ludzi w trans. No, to niesamowite, niesamowite doświadczenia. Pierwszy skład, z którym nagrałam płytę, moją pierwszą taką debiutancką, Opowieści z Ziemi. No po prostu zespół <laughs> nazywał się Angela Gaber Trio, było nas 3 osoby, ale to wszystko, jak to w życiu bywa, ewaluowało, zmieniało się. Tę płytę Opowieści z Ziemi nagraliśmy w takim kamiennym kościele w Mrzygłodzie i trochę koncertowaliśmy, jeździliśmy trochę po Polsce.
Chwilę później już nowy skład, nowa płyta, Dobre Duchy. Skład się trochę rozrósł, więc trzeba było dodać plus trio. <laughs> I aktualnie w zasadzie gram w duecie, no ale po prostu jestem cały czas Angelą Gaber. <laughs>
Lekko zaczyna huśtać wiatr, lekko przegina słaby kark. Woda falami spływa w dal. Tam cię nie było, byłam ja. W dolinie jesień, w dolinie mgła. Ona przesłoni ciemny las. Z niego wychodzę, z niego ja. Tam cię nie było, spotkał mnie twój brak.
Twórczość Angeli była ogólnie znana tutaj w naszym regionie, więc jak zadzwoniła do mnie, to wiedziałem, czego się spodziewać od tej propozycji. No i tak zaczęliśmy współpracę od Angela Gaber Trio.
Przez 10 lat śpiewałam w zespole pieśni karpackiej Widymo. Prowadzi go nadal Marianna Jary. I tam rzeczywiście ten folklor od repertuaru po taki <laughs> folklor tych imprez i tych spotkań no, mocno doświadczyłam. Natomiast przyznam, że zaczęło mi czegoś brakować. Zaczęłam, znaczy taki, że tak powiem, czysty folk, wypełniłam się nim i chciałam trochę chyba łączyć rzeczywiście i tworzyć taką fuzję, być może czerpać. Ogólnie chyba po prostu lubię taką przestrzeń w muzyce, więc nie są to takie stricte inspiracje już folkiem, a po prostu taka bardziej muzyka etniczna i po prostu chyba jakoś, nie wiem, czuję góry. To już potem się zaczęło przeradzać w jakieś autorskie kompozycje, ale chyba myślę, że po prostu jakbym nie zaśpiewała, to wybrzmiewa we mnie jakaś taka liryka.
Trochę właśnie etniczna i taka trochę górska. Przyszedł taki moment, że jak po takich standardach jazzowych i poprawnych piosenkach właśnie w krakowskiej szkole jazzu zaczęło mnie strasznie pociągać różne dziwne dźwięki. No i tam trochę otworzyłam się na improwizację, ale taką trochę szaloną, gdzie zaczęło mnie bardzo intrygować to, jakie w ogóle można wydawać z siebie dźwięki, ale też jakie one mogą mieć znaczenie. I zaczęłam w ogóle bardzo doceniać też to, że istnieją utwory, które nie mają słów, a które opowiadają jakąś historię, dla ciebie inną, dla mnie inną, dla kogoś innego jeszcze inną. I jak emocjami i różnymi wibracjami można też słuchacza wciągnąć w jakieś historie.
Iść, zamieniać się, przechylać trud, tu istnienia znać początek słów, początek dróg, uniesienia dobre duchy bliskie mi. Dajcie słowo, żeby być jak gołąb, co zostawia piór, ulatywania wiś, pajęczy splot, farbować tło, opowiadania dobre duchy bliskie mi. Dajcie słowo, żeby być dobre duchy bliskie mi. Dajcie słowo.
Jak gramy w tym duecie, jest dużo trudniej dla nas, bo cała energia publiczności skupia się na nas, ale z drugiej strony jest dużo łatwiej, bo wszystko od nas zależy. A my między sobą się bardzo dobrze dogadujemy, więc nie ma tutaj jakiejś zależności, że ktoś coś tam, tylko po prostu my się rozumiemy dobrze i tą energię chyba przekazujemy publiczności. Myślę, że tutaj jest jakiś tam, można powiedzieć, sukces tego duetu, że chcemy ze sobą pracować i chcemy się rozwijać właśnie dlatego.
Nowe Brzmienie Bieszczad jest to projekt zainicjowany przez Janusza Demkowicza, basistę zespołu Tołhaje.
No jest to płyta, na której znalazły się utwory czterech zespołów: Tołhaje, Widymo, Matragona i my, Angela Gaber Trio, plus trio, już nie wiem, jak to nazywać. I w zasadzie mówimy o tym jako taka, nie wiem, no, wizytówka bieszczadzkiej muzyki. Super, że nam się to udało. Zebraliśmy pieniążki na Polak Potrafi. Została nam super pamiątka i rzeczywiście taka bieszczadzka muzyczna wizytówka, którą można zabrać ze sobą, jeśli ktoś lubi.
Dajcie słowo.
Poprzednio jak skład był większy, no to wiadomo, każdy przynosił jakieś pomysły i każdy nad tym materiałem pracował. Natomiast w tej chwili przeważnie zaczynamy od tego, że ja przynoszę jakiś pomysł muzyczny na gitarze, jakiś temat, a Angela do tego wymyśla melodię i wymyśla słowa.
Ja po prostu nieśmiale popełniam jakieś słowa i teksty i nie wiem, czy mi się to udaje, czy mi się to nie udaje. Można je usłyszeć na płycie Dobre Duchy i Zoria Dziewczynka z Gwiazd Cichy Memoriał. Ostatnią płytę to muszę powiedzieć, że nie wiem, jak napisałam.
Nasz świat me łzy zbłąkani, nasz świat, nasz rytm. Twój chłód, brak słów, bolenie dusz, twój chłód, twój. Szłam do ciebie ścieżką, co pierwszy śnieg odebrał jej głos. Gdzieś na skraju dnia nią do ciebie szła, z rybą złotą w paszczy lwa. Nasz świat me łzy zbłąkani, nasz świat, nasz Twój chłód, brak słów, bolenie dusz, twój chłód, twój. W ręku piór gołębia mam, twego mam, stado zwierząt, żebyś nie był sam. Szepcze pieśń, że nie zostaniesz sam, nie będziesz sam w lesie, który dzieci dałeś mi. Nasz świat me łzy zbłąkani, nasz świat, nasz. Twój chłód, brak słów, bolenie dusz, twój chłód, twój.
Płyta, ta ostatnia, taka dosyć intymna o pewnym zdarzeniu, prawda? Generalnie nie mogę po prostu słuchać tej płyty, bo tak mnie, że tak powiem, gdzieś rozszarpuje, że no, nie jestem w stanie. Chociaż no, jest cudowna i wiadomo, no, ale ja nie jestem w stanie tego słuchać.
Jest to moja najbardziej osobista płyta związana z odejściem mojej córeczki. I na to pytanie nie umiem odpowiedzieć. Był to bardzo trudny czas, ale te słowa rzeczywiście dostałam w prezencie w bardzo trudnym momencie po prostu melodię. I jak już dostałam jedną melodię, to zaczęło się tworzyć kolejne i po prostu to ze mnie jakoś tak się wylało. Trudne pytanie, kim jestem. Myślę, że jestem na tej ziemi po coś i właśnie pracuję nad odpowiedzią na to pytanie. Na pewno ciągnie mnie do kolorów i wolności i tego się trzymam i tego chcę doświadczać w swoim życiu, nie dać się gdzieś tak mocno zabarykadować i mieć poczucie, że to życie przeżyłam godnie i że byłam dobrym człowiekiem. Myślę, że jestem taką dziewczyną z gwiazd.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja Was zapraszam na naszą stronę internetową TVP3 Rzeszów, gdzie możecie obejrzeć wcześniejsze nasze odcinki i na nasz kanał społecznościowy na Facebooku. Do zobaczenia w strefie brzmienia.